Cześć, witajcie, z tej strony to ja, Oliwier. Dzisiaj gramy w Stumble Guys. Jest ogólnie nowe wydarzenie, ale jaja z okazji Wielkanocy. Zrobiłem sobie troszkę jajek, żeby zobaczyć, jak to wygląda, ale i tak nic nie mogę kupić, bo jak widzicie, tak to wygląda. Postaramy się kupić dzisiaj to, to i to, tej kroki i może jeszcze tego skina i tą animację. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Wielkanocy, bo nagrywam to ogólnie w Wielkanoc. A skoro jest taka alejka i ja mam takiego króliczka, to zagramy sobie króliczkiem, a ja nie będę przedłużać, więc zaczynajmy rundkę. Zapewne też myślicie, że długo nie było Minecraft 1 blok. Już jutro będzie Minecraft 1 blok. Więc na was chyba bardzo fajnie, na mnie też. Lasuje nam się już giereczka. I są widoczne te jajka, bo one są takie wielkie. Widzowie, one są takie wielkie, wiecie. Większe one są po prostu, te jajka. Widzicie? O, tu macie już zresztą widoczne, jakie one są duże. Moim zdaniem one są troszkę za duże, widzowie. No ale co ja mogę za to? Ja nic za to nie mogę. Kolejne jajko. Ale go wybiło. Ale na pierwszą giereczkę Rush Home to jest bardzo dobrze. O, ktoś ma animację, ten kotek. No i ja już przechodzę do następnej giereczki. I tutaj dużo jajek można zdobyć i fajne rzeczy. Piszcie swoje niki do Stumble Guys, to bardzo chętnie was dodam. Bardzo chętnie was dodam. A my mamy Treasure Ice, więc spoko giera. Chociaż na półfinał to tak nie wiem. No ale trudno, no widzowie. Damy radę. Jestem na razie drugi, choć mam 4. Pyk, pyk. Te jajo jest moje. I tutaj jest nawet dobrze, że są te jajka takie duże, bo są widoczne. A ty idź mi stąd, królewno. Ktoś zebrał złote jajo? Jajo? Czy nie? Nie. Dobra. My tu widzowie już skaczemy. Jestem na razie 15. Co nie jest dobrym wynikiem.
I będziemy grali skinami na Wielkanoc, bo mam kilka skinów króliczków. No a Wielkanoc jest związana z króliczkami, więc bardzo fajnie, że mam dużo skinów króliczków. Idealnie się, widzowie, zgadza. I tutaj na Lost Temples bardzo dużo mapek, zdobywam dużo jajek, więc może się dostanę do półfinału. Będziemy chyba za chwilę emotkować, bo będzie problem inaczej. No, widzowie, trzeba zacząć emotkować. Nie chciałbym emotkować, ale no będzie trzeba emotkować. Czemu ja gitarę wyciągnąłem? Widzowie, pyk, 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 pyk. Widzowie, skaczemy. Albo w sumie nie na Bombardment, tylko na Icy Heights. Albo się nie dostaniemy chyba, widzowie, do półfinału. Ale i tak zdobędziemy dużo jajek, balek. Jajek. No więc, widzowie, ja już niestety będę odpadać, bo już nie mam szans na nigdzie dobiec. Więc ja odpadam. Zdobyliśmy dość sporo jajeczek. Ale my już wychodzimy z gierki. 6, czyli łącznie 114 jajek, widzowie. Nie, no 114 jajek, widzowie, mamy. Ale jaja ta mapa się nazywa. Ale jaja. I już możemy kupić sobie emotkę, ale to później. W tej ofercie jakbym chciał nawet kupić, to jej nie mogę. Nie, że nie mam tyle klejnotów, tylko tą postać po prostu mam. A za to nic się nie dostaję. No, a tym raczej też nie zakręca, a tym mi się nie opłaca, bo znając życie bym trafił duplikata, bo tu jest pełno skinów, których ja mam. A my zmienimy sobie skinka na jakiegoś innego zajączka. Tu mam przykładowo takiego. To jest królik, taki rabbit. To jest rabbit. Rabbit, rabbit. Może jest jeszcze jakiś królik mam. Chyba miałam jeszcze jakiegoś króliczka, widzowie, ale to za chwilę poszukamy. A my lecimy do następnej gierki, więc widzimy się w następnej giereczce. Widzowie, ja już jestem w następnej giereczce. Lava Land, Lava Roof.
Nie lubię tej mapy. Dobra, ale widzowie, idziemy. Idziemy full gas. Ja nie wiem, czy ja zbieram te jaja, czy nie. Jak nie zbieram, to trudno. Ja gram z prograczami też. Tu jest jajo, to sobie zbiorę. Trzeba poczekać. Już skok na bombę. Pff. O nie, widzowie, aż tu mnie zrespiło. Tu mnie, widzowie, zrespiło. I mogę się chyba nie dostać, bo nie umiem tej mapy zbytnio. Chociaż może... Aj! Widzowie, tak nie może być. Tak nie może być. Bo na nasz Jan. Pyk, widzowie, skaczemy. Mam króliczka z pelerynką. Mój królik ogólnie obchodził kilka dni temu święta. No miał urodzinki kilka dni temu. Mój króliczek miał urodzinki. Więc no. Szybko, widzowie, nie dostanę się raczej. Bo nie umiem tej mapy zbytnio. Proszę nie hejtujcie mnie, że jestem nobkiem. Nie umiem po prostu tej mapy i za chwilę będzie stoper. Stoper, widzowie! Mówiłem, że za chwilę będzie stoper. Chociaż dużo jajek może zdobędę dodatkowych. Aha. Tylko dwa. Odbierz nagrodę. Czy 20 jajek? Co będzie następną nagrodą? 25 jajek. 10 żetonów. Dobra. My przechodzimy tu i mamy 178 jajek wielkanocnych. Ja bym chciał zakręcić tym, ale nie dam rady niestety, widzowie. Ale ja nie przedłużam. Lecimy znowu. Postaram się dużo jajek zdobyć. Więc my zaczynamy i widzimy się już w gierce. Albo w sumie, widzowie, nie. Mogę sobie z wami pogadać. Piszcie, czy byście chcieli Bed Warsy albo jakąś taką, jakby wam to powiedzieć. Nie wiem, jakiś Brawl Stars przykładowo, czy byście chcieli, nie wiem. Skywarsy może.
Nie wiem. Długo nie było Minecrafta, więc na pewno nagram. I teraz już, widzowie, w ten weekend nie będzie, bo już będą święta. Dlatego teraz będę musiał nagrać na zapas, a jakbym nie nagrał, to sorka, widzowie. Po prostu będą święta i no. Nie będzie czasu. No a czasami się, widzowie, zdarza, że nie ma czasu. Bo są święta. No. YouTuberstwo to nie jest łatwa sprawa, widzowie. Dobra, a my się przedostajemy do półfinału. Chociaż może nie, ale przedostajemy się, widzowie. Przedostajemy się. Widzowie, my się przedostajemy do półfinału. Ktoś ma orbita w rogu. Please nie lawa, róż, lawa, róż, róż. Nie wiem, jak to ma. O, ta mapa. Ja bym chciał na finał Block Dash, Block Dash, Block Dash. Honey Drop. Honey, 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 honey drop. Honey drop. Ja tu czekam i teraz dopiero skaczemy, żeby wydłużyć czas pobytu. Widzowie, robię tą tragedię. Jak to się mówi? Tragedię. Gdzie nie skaczesz od razu. O, podciął. Podciął mnie. Typ mnie podciął. Przez niego spadłem. Ha, ha, ha. Ale z ciebie bambik. Czemu nie masz fałdolców? Dobra, my, widzowie, niestety odpadliśmy, ale i tak plus 50 jajek. Więc jest git. Już mamy 230 jajek. Jeszcze 20 nam brakuje. I w tym momencie, widzowie, postaramy się dojść do finału, bo nie doszłem. Nie doszłem do finału. Finał. Ja chcę do finału albo nawet wygrać finał. To by było też bardzo fajne. Subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapeczki do góry. O nie, widzowie, poczekajcie. Ja muszę na chwilę, widzowie, zrobić cięcie, widzimy się za chwilkę.
Ja już, widzowie, jestem w gierce, niestety odpadłem, bo musiałem podłączyć telefon. Mam teraz nową emotkę i animację, chętnie ją założę. Dobra, zamiast gitarki to jest serduszko i to jest ładna animacja, widzowie. Lecimy ostatnią rundkę i kończymy ten odcinek. Widzowie, jest na pierwszą rundę Block Dash, więc my lecimy. Dobra. Ktoś nam buta podciął, podciął. Pyk, pyk. Postaram się jak najdłużej być. Pyk. I widzowie, pyk. <clears throat> Nagram, widzowie, z tego drugi odcinek, ciąg dalszy. No a niestety spadłem i będziemy kończyć ten odcineczek. Ale zanim jeszcze to zrobię plus 5, normalka. 25 jajek. Ale za to kupimy sobie najpierw emotkę i teraz kroki. A z mojej strony, widzowie, to by było na tyle, więc cześć, nara, bajos.